Dzień dobry, witajcie w nowej serii na kanale. Będzie to seria związana z makijażem i jest to coś, czego nie spodziewałam się, że kiedykolwiek będę robiła na tym kanale, ale postanowiłam spróbować. Jeszcze nie wiem, jak ją nazwę, czy to będą ikony, inspiracje makijażowe, czy coś w tym stylu. Natomiast w tej serii właśnie taka tematyka będzie obowiązywała. Nie wiem, czy wiecie, ale ja bardzo inspiruję się takimi retro klimatami, tamtym stylem ubiegłych lat. I ostatnimi czasy dość dużo oglądałam filmów dokumentalnych na temat aktorek, głównie hollywoodzkich, które już nie żyją, bądź już ich czas kariery jakby minął. I właśnie jedną z nich jest Audrey Hepburn, o której to poświęcony jest ten odcinek. Nie bez powodu zaczynam od niej. Audrey jest postacią, taką ikoną mody, którą ja się, można powiedzieć, bardzo inspiruję i jest ona mi dość bliska przez swój styl, a także uważam, że była inspirującą i taką pozytywną postacią. I zanim przejdziemy do makijażu, chciałabym powiedzieć kilka faktów na temat Audrey Hepburn. Pierwszy fakt jest taki, że urodziła się w Belgii w 1929 roku. Była dość nieśmiała w dzieciństwie. Niestety to dzieciństwo też nie było lekkie, ponieważ ojciec był faszystą i dosyć wcześnie opuścił rodzinę, a także panowała wtedy wojna, także ona tą wojnę przeżyła, cierpiała głód, przeżyła okupację, no a potem chciała zostać tancerką, baletnicą. Niestety nie udało jej się to, natomiast jej kariera potoczyła się w innym kierunku, czyli została aktorką. Zasłynęła z takiego filmu jak Rzymskie wakacje, a jednym też chyba najbardziej znanym z Audrey w roli głównej jest Śniadanie u Tiffany'ego, które ja osobiście też bardzo lubię. Kolejny fakt jest taki, że miała w swoim życiu też dwa poronienia. Dopiero za trzecim razem udało jej się już urodzić i ma syna. Pod koniec swojego życia udzielała się charytatywnie, pomagała potrzebującym, głodującym dzieciom na całym świecie. No i niestety zmarła na raka. Audrey jest znana ze swojego stylu. Był on bardzo klasyczny, prosty, elegancki, uniwersalny, bardzo ponadczasowy. Myślę, że Dlatego właśnie jest tą ikoną, bo styl taki klasyczny zawsze się obroni i po dziś dzień jest on kopiowany i powielany. Także do teraz, gdybyśmy chcieli się stylizować na Audrey Hepburn, to myślę, że bylibyśmy uważani za osoby z klasą. Jeśli chodzi o makijaż, to również był on taki upiększający, klasyczny, dość prosty. Lubiła nosić ubrania w stonowanych kolorach, między innymi czerń, beż, biel, ale też cukierkowy róż, taki pudrowy, też się zdarzało. Lubiła spodnie cygaretki, no i moda, która obowiązywała w tamtych czasach, czyli takie spódnice podkreślona talia. Lubiła też golfy, ubrania w paski. Audrey wprowadziła w tamtych czasach taką nową jakby sylwetkę kobiecą. Skoro już wiemy, kim Audrey była, to myślę, że możemy przejść do makijażu. I od razu Wam powiem, że niezmiernie się cieszę, jeśli chodzi o kwestię brwi, ponieważ ja również mam grube i gęste. Strasznie się też cieszę, że jest to teraz w modzie, ale nawet jakby nie było, to i tak bym takie nosiła. Ale dzisiaj wyjątkowo do tego filmu po raz pierwszy je pomaluję. Po raz pierwszy w moim życiu. Także tak, kupiłam sobie nawet kredkę do brwi, ale zanim to zaczniemy od makijażu oka, bo ja zawsze w ten sposób zaczynam się malować. Fryzurę również zrobiłam sobie już tak w stylu Audrey. Przeglądając zdjęcia zauważyłam, że ona dosyć często nosiła fryzury raczej takie gładko zaczesane, kitki do góry, koki. Na początek nakładam korektor. Format tego filmu będzie taki tak zwany popularnie na YouTubie chat make-up. Korektor, jakiego używam, to Catrice Camouflage. Nie do końca mi ten korektor odpowiada. Mam go od niedawna, bo poprzedni mi się skończył, a postanowiłam sobie wypróbować czegoś innego i teraz troszkę żałuję, ponieważ ten korektor jest dla mnie jakby za suchy. Krycie ma faktycznie duże, mocno podkreśla mi zmarszczki i powinnam go nałożyć cieńszą warstwą tutaj pod okiem. Ale Przejdę sobie teraz do paletki. Jest to paletka Wibo. Moja ulubiona. Bardzo często jej używam na co dzień. Nałożę sobie teraz tego cienia beżowego na całą powiekę. Zapomniałam jeszcze powiedzieć na początku, powinnam to była zrobić, że ja nie jestem żadną makijażystką, nie kończyłam żadnego kursu, maluję się po prostu sama, a moja wiedza wynika z internetu. Dlatego potraktujcie to tylko jako może inspirację, ale profesjonalistką nie jestem i nie chcę tutaj robić żadnych tutoriali. Ja tylko Wam pokazuję makijaż, jednocześnie przemycając jakieś ciekawostki. I nakładam go w kąciku oka oraz tutaj w załamaniu. Jeśli chodzi o Audrey, to na zdjęciach nie do końca widać, czy ona używała jakichś cieni, być może jakichś właśnie brązów. Na pewno mogła nakładać na powiekę beżowego cienia lub jakiegoś białego, jasnego, ponieważ z tego, co czytałam, w tych czasach się w ten sposób malowało i na pewno robiła kreski, które również dzisiaj wykonam. Chodzi mi o takie delikatne zaznaczenie, pogłębienie sobie tutaj, zrobienie takiego cienia jakby w załamaniu, ponieważ ja mam opadającą powiekę i bardzo często w ten sposób się maluję. Wezmę sobie jeszcze czysty pędzelek i porozcieram to trochę. Wracam sobie jeszcze do beżowego cienia i tutaj troszkę oczyszczam i poprawiam. Ja sobie lubię przed nałożeniem linera przyciemnić troszeczkę tutaj przy rzęsach czarną kredką. Wtedy jest mi jakoś łatwiej po prostu zrobić później tą kreskę. Szukając informacji w internecie na temat tego, jakie triki mogła stosować Audrey, czego mogła używać, powiem Wam, że było mi dosyć trudno znaleźć jakiekolwiek informacje. Jedyne, o czym przeczytałam, To był trik na temat rzęs. Podobno Audrey rzęsy rozdzielała igłą. No ja akurat tego triku stosować nie będę, ale za to użyję takiej zalotki z grzebykiem, która mam nadzieję mi te rzęsy ładnie rozdzieli. Chciałam wspomnieć, że makijaż ma być inspirowany. Ja nie zamierzam tutaj się upodobnić w 100% do danej omawianej przeze mnie postaci, tylko chcę pokazać Wam, jak można zainspirować się danymi makijażami. Tu sobie już delikatnie też zaznaczyłam tą jaskółkę, jaką będę wyciągać linerem. Wrócę sobie do tego cienia szaro-brązowego, który miałam wcześniej i sobie go tutaj w tym kąciku tak przyklepię, żeby uspokoić nieco tą czerń. Teraz wezmę sobie taki mały pędzelek i przejdę sobie do linera. Ja mam liner z Maybelline. Teraz będę chciała zrobić kreskę, która ma być delikatna, przeciągnięta przez całe tutaj, przy całej linii rzęs, ale jaskółka ma być wyciągnięta tak lekko, bo Audrey raczej nie nosiła żadnych takich grubych, dramatycznych kresek, więc ja również postaram się zrobić coś delikatnego. Kreski gotowe. Przyspieszyłam to, żebyście się nie zanudzili. Teraz na linię wodną oka nałożę taką beżową kredkę. To jest kredka z Manhattanu. Na zdjęciach często można zauważyć u Audrey, że miała tutaj rozjaśnioną tą linię wodną oka. A teraz, tak jak wspomniałam, przejdziemy do podkręcenia rzęs zalotką z takim oto grzybykiem. Zalotkę też mam od niedawna i nie do końca umiem się nią posługiwać, także myślę, że nie będziecie tego oglądać, zrobię to poza kamerą. Wytuszuję je.
A tusz mam taki z Eveline. Ok, teraz jeszcze przejdę do tego szaro-brązowego cienia, który używałam wcześniej i odrobinkę nałożę go tutaj. Ok, i wytuszuję dolne rzęsy i do tego celu użyję takiej maskary z Douglasa. I ona jest specyficzna, bardzo daje delikatny efekt, wydłuża rzęsy, ale ich przyciemnia je, ale ich za bardzo nie pogrubia, więc trzeba się dosyć namachać, żeby jakiś efekt pogrubienia uzyskać. A ja szczerze mówiąc wolę rzęsy pogrubione niż wydłużone. Natomiast świetnie mi się sprawdza do tych rzęs dolnych. Makijaż oka skończony, teraz przejdziemy do tych brwi, czego się trochę boję. Mam tu taką kredkę z Maybelline Brown Satin i ona ma takie dwie strony. Tutaj jest kredka, a z tyłu mamy taką gąbkę z cieniem. Do tego jeszcze mam do utrwalenia Maybelline Brow Drama. Taki żel bezbarwny, bo zależało mi na bezbarwnym. Jeśli bym chciała użyć samego żelu tylko do podtrzymania kształtu brwi bez już kredki. Najpierw sobie te brwi przeczeszę takim grzebykiem. Teraz się nie wystraszcie, ale <laughs> efekt zaczesanych brwi do góry u mnie jest taki. Takie mam bardzo długie włoski. Muszę się liczyć z tym, że nieraz jak mi tam gdzieś włosy, grzywka czy coś podhaczy, to niestety, ale wówczas te włoski czasami się tam gdzieś wyginają nie w tę stronę, jakie bym chciała. Próbuję najpierw tą końcówką drugą z cieniem w takie miejsca, gdzie mam jakieś luki. Nie wiem, czy to jest do wypełniania luk? Chyba nie. Być może to jest bardziej odpowiednie do rysowania po rzęsach, po brwiach, a nie po skórze. Bo mam wrażenie, że on tu dużo nie maluje. Przejdę jednak do tej strony z kredką i zobaczymy, czy to mi da jakiś mocniejszy efekt.
Sobie teraz wyczeszę nadmiar i zaczeszę wszystko do góry. No dobra, myślę, że jedną mamy pomalowaną. Widać chyba różnicę, ta jest chyba grubsza. Nie wiem, czy chciałam je jeszcze pogrubiać, ale powiem Wam, że nie wygląda to chyba źle. Przejdźmy teraz do drugiej. Wiecie co, wielki fail, ponieważ z kredki nic nie zostało. Kredka się wypadła ze środka, przekręciła. Nie ma. Wyłączyłam po prostu kamerę i resztkami, które się wykruszyły ze środka, próbowałam jakoś tam palcami, pędzelkiem pomalować tą drugą brew. Namęczyłam się, teraz tam wyczesuję, bo trochę mi to wyszło jednak za ciemno. Kiepsko, a szkoda, bo kolor mi się bardzo podoba. Fajnie mi wypełnił te brwi i nie czuję się jakoś bardzo źle z tym. I trochę mogłabym się przełamać i faktycznie od czasu do czasu sobie te brwi czymś podkreślić, ale no taki smutek, kredka się zepsuła. Nie wiem, nie mogę tu już bardziej chyba wyczesać. Czy to jest ok? Chyba bym musiała trochę oczyścić tutaj okolice wokół. Spróbuję wziąć sobie taki płaski pędzelek i troszeczkę korektora i sobie tam oczyszczę. Przejdźmy teraz do żelu do brwi. To jest taki z Maybelline. I zobaczmy, jak on sobie poradzi z moimi brwiami. No i w moim przypadku najbardziej kłopotliwe są te końcówki, bo one się tutaj, wiadomo, coraz rzadsze są i długie i się wyginają w różne dziwne strony, w które ja bym nie chciała. Dlatego to podkreślenie kredką, a później takie jednak przyklepanie jakimś żelem mogłoby się u mnie w sumie sprawdzić.
Przejdziemy sobie teraz do makijażu twarzy i ja użyję do tego mojego ulubionego podkładu mineralnego z Annabelle Minerals. Tutaj widzicie nazwę. Audrey miała bardzo ładną, jednolitą, gładką cerę. No moja nie jest w tak dobrym stanie. Podkładem sobie wyrównam kolor. Teraz muszę uważać na te brwi nieszczęsne. Znaczy brwi nieszczęsne, kredka nieszczęsna. A wczoraj ją kupiłam. I zdążyłam pomalować nią jedną brew. Teraz sobie sięgam po taki pędzelek, którym też robiłam, oczyszczałam okolice brwi i mam korektor również z Annabelle Minerals. I wracam do tego samego pędzla, którego używałam do podkładu i rozcieram sobie ten korektor. Wydaje mi się, że Audrey nie konturowała twarzy, tylko właśnie z tego co czytałam, podobno używała różu, takiego, który nadaje twarzy świeżości. Ja sobie użyję różu, który mam z paletki z Douglasa, z takiego zestawu. Większą część koloru koncentruję w tym miejscu, a tutaj sobie tylko tak przeciągam trochę. Resztką, którą mam na pędzel, sobie tutaj troszeczkę nałożę na nos i na skronie. Tak dosłownie odrobinę, a ten róż z policzków jeszcze trochę rozetrę znowu tym pędzlem po podkładzie, bo wydaje mi się, że trochę za duże plamy się zrobiły. Teraz przejdziemy do gwoździa dzisiejszego programu. To jest rzecz, o której koniecznie chciałam Wam opowiedzieć. Właśnie ją sięgam sobie z mojej toaletki. O nie, nie mam jej tutaj. Mam ją w torebce, chwileczkę. Jestem z powrotem. Musiałam sięgnąć z torebki, bo używam tego ostatnio na co dzień, ale zanim powiem, co to jest, to krótka historia. Szukając informacji na temat makijażu Audrey, natrafiłam w kilku miejscach na takie info, że w Śniadaniu u Tiffany'ego jest taka scena w samochodzie, gdzie Audrey się przebiera i właśnie poprawia usta szminką.
Podobno do tej sceny Audrey użyła pomadkę marki Revlon. I podobno też marka Revlon specjalnie dla tej aktorki i do tego filmu stworzyła ten kolor konkretnie. I aktorka później bardzo lubiła tą pomadkę i używała jej na co dzień. Ja, czytając o tym, dowiedziałam się też, że ta pomadka jest produkowana po dziś dzień w kolorze, który teraz nazywa się Pink in the Afternoon i to jest numerek 415. Właśnie ją tutaj mam, bo oczywiście jak się o tym dowiedziałam, to niesamowicie się tym faktem podekscytowałam i kiedy tylko to było możliwe, poszłam do sklepu i jej poszukałam. Kupiłam ją, głównie ze względu właśnie na tą historię. Szukałam takiego koloru różowego, ale takiego nieintensywnego, ponieważ intensywny różowy kolor już mam. I chciałam coś takiego bardziej na co dzień, ale jednak żeby ten odcień był różowy. No i właśnie ta pomadka wygląda w ten sposób w opakowaniu. Natomiast muszę Wam wspomnieć o tym, że przygotowując się do tego filmu, szukałam informacji potwierdzających, czy aby na pewno ta pomadka wystąpiła w tym filmie. No i nie wiem ostatecznie. Gdzieś było napisane, że to jednak nie ta. Nie doszukałam się stuprocentowej pewnej informacji, ale mówię o tym Wam jako o ciekawostce. I przyznam, że ja mimo to, czy to jest ta pomadka, czy nie, to już nie o to chodzi. Ja jestem bardzo z niej zadowolona, ponieważ odcień mi odpowiada i jej konsystencja. Ostatnio używałam często pomadek matowych, które dość mocno mi te usta wysuszyły, a ta jest kremowa w konsystencji i bardzo mi to w tej chwili odpowiada. Nałożę jeszcze konturówkę i mam tu taką konturówkę Bell. Kolor nie jest idealnie dopasowany, bo jest nieco bardziej różowy i jaśniejszy, ale myślę, że ujdzie mi to. Mam wrażenie, że Audrey ma te usta obrysowane jakby nieco tutaj wyżej w kąciku. Jest ten kącik trochę podniesiony. Może to jest w ten sposób obrysowane, a może ona takie usta po prostu miała. Może miała taki kształt. Usta obrysowałam, teraz przejdę do nałożenia pomadki.
Bardzo mi się podoba ten odcień. Wydaje mi się, że jest taki wiosenny, będzie pasował do wszystkiego. Przestawię kamerę i zakończymy ten film. Tak się prezentuje makijaż w całości. Cóż, ja jestem zadowolona z efektu. Jest to taki makijaż bardzo na co dzień, klasyczny, ale też na jakąś elegancką kolację czy romantyczną kolację. Myślę, że również by się sprawdził. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.